Twilight, jesteś odosobnionym nerdem, który nie ma przyjaciół. Wysyłam cię do dziury znajdującej się pod Canterlotem! O nie, ona wysłała mnie do dziury znajdującej się pod Canterlotem. Wraz z moim przydupasem. Serio? Mam mieszkać w drzewie, które jest biblioteką? O kurde, ktoś idzie. Siema, siema, siema! Jestem kucykiem z epilepsją! O nie. A ja nie mam rodziców! Iha! Bywa. Ale za to mam innych członków rodziny! To jest jabłko, jabłko, jabłko i to też jest jabłko! I to też jest jabłko! Ostro. A ja mam na głowie tęczę! Wow. A ja jestem najpiękniejsza! Ha, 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 ha. Mam depresję. Ale podniecają mnie zwierzęta. Jej, to jest imprezka dla ciebie! Nie pytaj, skąd mam twój adres. O nie, ona jest zła! Haha, jestem zła, a noc będzie trwać wiecznie. Bum, przyjaźń! Bum, klejnot harmonii! Co? Nie! Siostra? Przyjaciółki, zwalczajmy zło w całej krainie! Giń! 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 Nie. Teraz będziesz dobry. Teraz będziesz księżniczką. Patrzcie, Twilight jest księżniczką! Hehehe, Discord dołącz do mnie. Ok. Haha, nikt mnie nie pokona. Stałem się większy i silniejszy. Giń! Twilight ma zamek. Wszyscy będą równi. Ha! Nie! Tak! Nie! Tak! Nie! Ok, teraz jestem dobra. Przyjaźń! A my mamy dziecko. Ja jestem ciocią, ale super! Będę najlepszą ciocią na świecie! O nie! Nie jestem najlepszą ciocią na świecie. Moje dziecko płacze! O nie! Co teraz? Ona jest taka urocza! Ale ma potężną moc! Ciu, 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 ciu! Jestem dzieckiem i mam potężną moc! Hej! O kurde! Jestem w innym świecie!